Pan profesor Cenckiewicz ma dostęp do niejawnych informacji, czy nie ma? Bo są bardzo różne wersje tego faktu, który chyba jest bardzo prosty do ustalenia.
Wersja zgodna z prawem jest jedna. Pan profesor Cenckiewicz ma dostęp do informacji niejawnych, aż do klauzuli ściśle tajne. O tym zdecydował Wojewódzki Sąd Administracyjny. Jasno tutaj mówią przepisy prawa, ustawy o postępowaniu przed sądami administracyjnymi, że ta decyzja służb jest w obiegu prawnym z uwagi na to, że zostało zaskarżone to orzeczenie sądu wojewódzkiego. Natomiast nie wywołuje skutków prawnych. A skoro nie wywołuje skutków prawnych, to znaczy, że pan profesor Cenckiewicz ma pełen dostęp. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, jeżeli nie ma dostępu i tam rozumiem, że ABW czy pan minister zapowiada, Siemoniak chyba zapowiada, że będzie to ABW sprawdzać, to myślę, że musi też sprawdzić wszystkich tych przedstawicieli Rady Ministrów, którzy byli na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, zabierali głos w charakterze czy pod klauzulą zastrzeżone. W obecności, co rozumiem, człowieka, który nie ma dostępu, to popełnili przestępstwo.
Fakty są takie, że w Rzeczpospolitej Polskiej, 38-milionowym kraju, 20. gospodarce świata, mamy ambicje mieć największą armię natowską w Europie i oto z 38 milionów ludzi nie można wybrać na szefa BBN-u kogoś, co do kogo by nie było żadnych wątpliwości, że jest uczciwy i można go dopuścić do wszelkich informacji tajnych.
Czy Kancelaria Prezydenta i pan prezydent myślą o wymianie szefa BBN-u na kogoś innego?
Pan profesor Cenckiewicz jest szefem BBN-u, jest bardzo dobrym szefem BBN-u. Te wszystkie ataki, które są kierowane w jego stronę, są wynikiem tego, że po prostu być może niektórzy ludzie boją się tego, jak sprawnie będzie działał, jak sprawnie działa pan minister Cenckiewicz. Taka jest prawda, to jest temat zastępczy dla koalicji, która nie ma czym się pochwalić, nie ma sukcesów, nie ma inicjatyw, budżet w fatalnym stanie. No to szukają czegoś, czym zająć opinię publiczną. No i rozumiem, że to jest tego rodzaju temat.